Kolegę Wojtka o uwagi do kampanii. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, ja no, przedstawię mm, już takie podsumowanie samej kampanii od strony technicznej, od strony e, można powiedzieć obyczajowej. E, otóż e, pierwsza sprawa, obsadzenie komisji, to co kolega Aleksander mówił, e, mężowie zaufania. Widzimy w skali kraju, że dało to naprawdę ogromny efekt, jeżeli chodzi o ilość głosów nieważnych. Po wyborach samorządowych, gdzie tych głosów nieważnych było circa about dwadzieścia procent, z tego co pamiętam, teraz te głosy nieważne to są pojedyncze procenty. Jednak ci mężowie zaufania, którzy byli w prawie stu procentach komisji w naszym powiecie i nie tylko, w całym kraju, dało to wymierny efekt w postaci tego, że po pierwsze P S L nie uzyskał niewiarygodnie wysokiego wyniku, tylko ich kandydat miał jakieś półtora procenta, co do tych dwudziestu procent w, w czasie wyborów samorządowych no, jest jakąś kolosalną różnicą i myślę, że nie jeden naukowiec będzie sobie przez x lat łamał głowę, jak do tego mogło dojść. No i liczba protestów. Rzeczywiście mamy teraz trzydzieści kilka protestów, z czego tylko chyba kilkanaście będzie rozpatrywanych, bo było złożonych formalnie w czasie do tej liczby półtora tysiąca czy tysiąc sześćset. Kolejna sprawa. Proszę Państwa, w dniu ósmego maja nasi, to jest piątek przed pierwszą turą, nasi członkowie, sympatycy Prawa i Sprawiedliwości do godzin wieczornych, do dwudziestej czwartej kleją plakaty doktora Andrzeja Dudy, kandydata naszej partii na prezydenta. W dniu dziewiątego maja, w sobotę, już trwa cisza wyborcza. Nasze plakaty są zaklejone w znakomitej większości, ja strzelam gdzieś w granicach osiemdziesięciu procent, przez y, obwieszczenia urzędowe, które no, Urząd Miejski, nie wiem czy rękoma pracowników Urzędu Miejskiego, czy przez jakąś firmę usługową, rozwiesił na terenie dwudziestu sze-, na teren, na dwudziestu sześciu słupach i miejscach dozwolonych do prowadzenia bezpłatnej kampanii. Kolega Aleksander Mrówczyński w sobotę rano zgłosił ten fakt na policję. Ja poprawiłem jeszcze w niedzielę, bo też wskazałem kilka takich miejsc, gdzie no, bezczelnie, żeby nie powiedzieć inaczej, zostały te plakaty zaklejone. Praktycznie ja dysponuję zdjęciami, Państwu też chyba przesyłałem tutaj do redakcji. Jest prowadzone postępowanie przez policję w tej sprawie. Kolejna rzecz.
Przepraszam, Wojtku, należy dodać, że jeśli można, Wojtek, tak, że na słupach miejsca były wolne.
Oczywiście. No to jest...
Ja wskazywałem na zdjęciach, pan Wajlonis odpowiadał na łamach prasy, że na wysokości wzroku średnio mierzącego człowieka i tak dalej.
Tak, tak.
Okazało się, że za dwa tygodnie można było obwieszczenia nie naklejać na kandydatów i wcale nie była to wysokość, o której mówił pan Wajlonis, a gdzieś tam niżej i tak dalej. Więc no, stąd co Wojtek mówi, to było mało powiedziane, że nieeleganckie, natomiast są to materiały wyborcze i było nam bardzo przykro, mimo, mimo rozmów z panem Wajlonisem nie skutkowało to i tak dalej, więc dlatego zgłosiliśmy to na policję.
Policja prowadzi postępowanie, no ciekawe, co z tego wyniknie. Kolejna sprawa to jest sesja Rady Powiatu Chojnickiego w dniu osiemnastego maja. Piątka radnych, czyli czwórka radnych Platformy Obywatelskiej plus starosta Skaja występują na sesji z materiałami wyborczymi Komitetu Wyborczego Bronisława Komorowskiego. Naszym zdaniem jest to złamanie bodajże sto ósmego artykułu Kodeksu Wyborczego, który mówi o zakazie agitacji w miejscach ogólnie mówiąc publicznych, czyli budynkach administracji samorządowej i rządowej. Sprawa również została zgłoszona do, do, na policję. Jest prowadzone mm, postępowanie w sprawie, w tej sprawie wyjaśniające. Naszym zdaniem no, nie powinno mieć miejsca coś takiego, że radni na terenie Urzędu Starostwa Powiatowego reklamują kandydata czy występują z materiałami wyborczymi. Historia uczy. Proszę Państwa, pięć lat temu podczas wyborów w dwa tysiące dziesiątym roku radni w Gdańsku wystąpili z koszulkami na sesji Rady Miejskiej bodajże. Głosuje na Bronka. No, zostali za to ukarani przez sąd. Jeszcze kilka takich kazusów również odnalazłem w internecie. Nasi członkowie z kolei w Płońsku, radni, radni Prawa i Sprawiedliwości wystąpili z takimi koszulkami i przewodniczący wezwał Straż Miejską czy policję na sesję. Że no, takie akcje nie powinny mieć miejsca, niestety miały. Zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Proszę Państwa, osiemnastego maja mieliśmy wizytę doktora Andrzeja Dudy, naszego kandydata w mieście, tu kolega Aleksander już o tym mówił. Mieliście Państwo okazję widzieć no, pełen rynek, mieszkańcy naszego powiatu, jak i również goście z najbliższego Człuchowa, Bytowa, Wejherowa. To był taki swoisty maraton Andrzeja Dudy, bo przez Szczecin, Koszalin i Chojnice, jeszcze śmigłowcem leciał do Warszawy. To był bardzo długi i ciężki dzień. Przygotowywał się jeszcze wieczorem, z tego co wiemy, do, do mm, kolejnej debaty w T V N. Proszę Państwa, w dniu dziewiętnastego maja mm, sesja Rady Miejskiej. Burmistrz Finster, delikatnie mówiąc, wprowadza w błąd radnych i mieszkańców Chojnic, y, mówiąc o tym, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości podczas e, wizyty Andrzeja Dudy zasłaniali się immunitetami, gdy Straż Miejska zwracała uwagę na źle zaparkowane samochody. No, dziennikarze czy media bezkrytycznie przyjęły to jako dogmat, nie, nie było to weryfikowane u, u, ani u posła Śniadka, ani u, posła, ani u pani posłanki Arciszewskiej. Po liście do, czy jakimś sprostowaniu pana posła Śniadka, burmistrz Finster mówi, że może, że nie ma, że nie boi się Prawa i Sprawiedliwości, nie boi się posła Śniadka i że może za nieścisłość czy niezręczność przeprosić. No, trudno to komentować, proszę Państwa. dwudziesty drugi dzień maja, piątek, to jest ostatni dzień przed, ostatni dzień kampanii wyborczej przed drugą turą. Na rondzie, na barierkach ronda Biszkoptowego w pasie drogi powiatowej pojawiają się banery Kandydata na prezydenta Bronisława Komorowskiego. Naszym zdaniem jest to również niezgodne z prawem. Nasi członkowie zgłosili ten fakt na, do Straży Miejskiej Chojnickiej. Sprawa również ma nadany bieg, będzie postępowanie wyjaśniające, kto i dlaczego powiesił te plakaty, te banery w tym miejscu.
Dlaczego to niezgodne z prawem?
Trzeba mieć pozwolenie na to. Z tego co wiemy, te osoby, które wieszały te banery, nie miały tego pozwolenia.
Czy w miejscu tym można, ale nielegalnie powieszone.
Tak, takie mamy informacje.
Jeśli można, dodam, cztery lata temu zapytałem pana Tadeusza Rudnika, komendanta straży, czy na żółtych barierkach można te plakaty wyborcze wieszać. Absolutnie nie. Jest to sprzeczne i może zagrażać bezpieczeństwu ruchu drogowego. Wobec powyższego myśmy tego nie czynili, święcie przekonani. Natomiast to, co Wojtek powiedział, stało to się bodajże w piątek przed ciszą wyborczą, o czym osobiście powiadamiałem straż, następnie pana komendanta straży, pana Tadeusza Rudnika.
Czy może ja dodam jeszcze, bo taka sama sytuacja była przed wyborami samorządowymi, bo chcieliśmy również powiesić te plakaty, znaczy banery właśnie w tych miejscach, tak?
Ja już to mówię, tak, tak.
To są urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, te żółte barierki, tak? Że one są elementarnie związane z e, powierzchnią drogi i jako takich w ogóle nie można ich wieszać. I taka była zresztą obietnica pana Rudnika wtedy, kiedy pytaliśmy, że on obowiązkowo je zdejmie, bo to jest zagraża bezpieczeństwu, jakkolwiek rozumianemu. I tak samo było właśnie w tą piątkową, w piątkowy wieczór, tak? Później, kiedy to zgłosiliśmy, on mówił, że również że to, to powinno być zdjęte, tak?
Około dwudziestej trzeciej. Nie zostało to zdjęte.
Taka, taka była informacja, wtedy ustna oczywiście, telefonicznie przekazana, natomiast mimo wszystko nic się takiego nie stało. Te plakaty wisiały już do końca ciszy wyborczej, do końca wyborów.